Biegacz z Poznania. Biegam w rytm serca, w kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonu, wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. To biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ. Każdy początek jest trudny, jak pierwszy krok na trasie, ale wiatr w moich włosach działa jak motywujący akcent. Z każdym kilometrem serce moje bije mocniej. Biegam, by pokonać siebie, by osiągnąć więcej. Biegam po poznańskich ulicach, bo na nich czuję się najlepiej. Biorę udział w zawodach, aby z wiarą przebiec czekający mnie dystans. Biegam w rytm serca, w kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonu, wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. To biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ. Wspólnie z innymi biegaczami jesteśmy jak orkiestra na metę. Nasze kroki tworzą symfonię, a pot zlewa się strumieniami, niczym letni deszcz. Nie chodzi o tempo, ale o wytrwałość i prawdziwą pasję. Biegam, by być częścią tego wielkiego utworu. W stolicy Irlandii poczujesz ten klimat. Nie wierzysz, przyjedź, a przywitać się biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ. Biegam w rytm serca, w kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonu, wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. To biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ. Na mecie czeka triumf, a zmęczeniu ustępuje radości. Biegam, by przekroczyć granice, by zdobyć medal. Niech każdy krok będzie nutą, a trasa partią. Biegam, by w takt życia śpiewać swoją melodię. Ej, jestem najlepszą wersją samego siebie. Od lat biegam w serca, w kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonu, wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. To biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ. Biegam w serca, w kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonów, wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. To biegacz z Poznania, DJ EMHEJCZ.